Po drugiej wojnie światowej przechodzimy teraz do e, jakby dziedziny e, historii sztuki. E, kolejna referentka, pani magister Anna Mallek, e, napisała pracę magisterską na seminarium e, pani profesor Małgorzaty Omilanowskiej w Instytucie Historii Sztuki Uniwersytetu Gdańskiego. E, Praca ta dotyczyła Domu Opatów Pelplińskich i temu samemu problemowi poświęcony jest referat pani magister Anny Mallek. Tytuł tego referatu brzmi Dom Opatów Pelplińskich. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Także Dom Opatów Pelplińskich jest częścią mojej pracy magisterskiej, ponieważ pisałam o trzech budynkach, które się składają dzisiaj na siedzibę Instytutu Historii Sztuki i również Instytutu Archeologii Uniwersytetu Gdańskiego. Ponieważ kamienica ma długą historię, bo aż czterysta lat, więc ciężko było mi wybrać aspekty, które chcę Państwu powiedzieć, bo to aż, albo tylko dwadzieścia minut na aż czterysta lat. Także pozwolę sobie pominąć pewne aspekty. Oczywiście jak najbardziej będę starała się coś dopowiedzieć na dyskusji, jeżeli Państwo będą mieli takie pytania.
Pani Aniu, będzie Pani mi mówić, kiedy następny, tak?
Oczywiście.
Dobrze, dziękuję.
To poproszę następny. Kwestia datacji jest ciągle taka sporna. Przyjęło się, że kamienica Dom Opatów Pelplińskich, żeby może nie wszyscy Państwo wiedzą, jest to kamienica stojąca na Starym Mieście, adres Elżbietańska trzy, czyli przy Raduni. Jeżeli Państwo zmierzali być może tutaj tą drogą, to mieli okazję zobaczyć tą kamienicę. E, więc przyjęło się, że ona powstała w tysiąc sześćset dwunastym roku według projektu Abrahama van den Blocke. E, I tak jest najczęściej powtarzane w dzisiejszych opracowaniach w literaturze. E, Erich Kaiser wspomina, że kamienica powstała między tysiąc sześćset dziewięć a tysiąc sześćset siedemnaście, kiedy patrycjusz Hans Spemann wznosił swoją złotą kamienicę, oraz wskazuje tutaj też na budynki, kilka kamienic, które stoją między innymi przy Świętego Ducha, Mariackiej, Ogarnej i Korzennej, które mają wspólne podobieństwo formalne i być może właśnie, tak uważa, są wynikiem złotej kamie-, wpływu złotej kamienicy i jej stylu niderlandzkiego renesansu, bo w takim, w tym stylu właśnie jest owa kamienica. Jednak przede wszystkim datacja ustalona jest tym tysiąc sześćset dwanaście dzięki badaniom niemieckiego konserwatora z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku Bernarda Schmida. I to właśnie jego mm, krótka analiza jakby tak przyświeca całej historii kamienicy, którą dotychczas znamy. Ale również warto wspomnieć tutaj o dwóch historykach, Georg Dehio i Ernst Gall, którzy datują ją na tysiąc sześćset siedemnasty. A bardzo ciekawa jest datacja W jednym z przewodników międzywojennych Mieczysława Orłowicza, że jest to kamienica z tysiąc sześćset dwudziestego roku i e, która zyskała bardzo malowniczą nazwę Zameczku. Jest to informacja, którą powtarza za mm, Ernstem Blechem, który przedstawił swoją e, historię kamienicy w przewodniku, który się ukazał w tysiąc dziewięćset czwartym roku. Mm, najstarsza zachowana księga, mm, gruntowa, z której można byłoby sprawdzić, y, z którego roku pochodzi dana kamienica, pochodzi, znaczy otwiera się w tysiąc sześćset dwudziestym czwartym roku i była prowadzona do tysiąc osiemset czternastego, także, y, niestety nie wiemy, co się działo przed tym, y, rokiem tysiąc sześćset dwudziestym czwartym, ponieważ, y, skrupulatnie wymazywano, y, właścicieli w zależności, który się zmieniał i zostawiając tylko aktualne nazwisko. E, z Bernard Schmidt wspomina, poproszę następny. Bernard Schmidt wspomina, że kamienica, mm, była wzniesiona mniej więcej w właśnie tysiąc sześćset dwunastym i pierwszym jej właścicielem był Peter Hemming. E, powołuje się tutaj na rachunek wystawiony piątego października tysiąc sześćset dwudziestego trzeciego roku na adres Über der Radaune. E, być może był to krewny Karstena Henninga bądź też Christiana Henninga, który był, e, ławnikiem na Starym Mieście w latach tysiąc sześćset czternaście do tysiąc sześćset dwadzieścia sześć. O nim wspomina żyjący w, wówczas sekretarz Rady Miejskiej Reinhold Kurike, a także współczesny badacz Joachim Zdrenka. Mm, następny właściciel kamienicy, który został potwierdzony źródłowo, e, jest Johann Denhoff. Wiadomo tyle, że jest szlachcicem, najprawdopodobniej spokrewniony z Gerardem Denhoffem, czyli z wojewodą pomorskim, który założył Gdańską Flotę Królewską, będąc na służbie u króla Władysława czwartego. E, natomiast cała rodzina Denhoffów, e, była jak najbardziej związana z pruską rodziną Donów i z dworem orańskim, co może też, e, dawać taką hipotezę, że, e, ponieważ rodziny te zlecały gdańskim artystom wykonywanie swoich prac, e, sztuk-, sztuki w stylu niderlandzkim, być może jest tutaj takie powiązanie, że Denhoff również korzystał z, mm, z ich znajomości, że tak powiem. Ym, W Księdze Gruntowej jest wymienione na wszystkich czterech częściach, y, że od osiemnastego czerwca tysiąc sześćset czterdziestego siódmego roku Johann Denhoff jest właśnie właścicielem całej posesji. Y, Schmidt wymienia tutaj również współwłaściciela Martensa i on się również pojawia w księdze, y, że współdzieli pod całe podwórze razem z kamienicą od piętnastego grudnia tysiąc sześćset osiemdziesiątego pierwszego roku.
Mm, kolejny jeszcze taka informacja, która się udało znaleźć w Księdze Gruntowej, jest nazwisko Johanna von Kolduma, gdańszczanina, również ławnika na Starym Mieście w latach tysiąc sześćset dwadzieścia sześć do czterdzieści siedem. Nie udało mi się ustalić, jakie powiązania były między Johannem von Koldumem a Johannem Denhoffem, czy były jakieś powiązania rodzinne. Jednak wszystko na to wskazuje, że właśnie Johann Denhoff odziedziczył kamienicę po Johannie von Koldum, bo wszystko się zgadza co do daty, ponieważ żył on do tysiąc sześćset czterdziestego siódmego roku, dokładnie do, aż do śmierci był ławnikiem. Więc być może, że był również właścicielem domu opatów pelplińskich. Kwestia kolejnego z właścicieli to przede wszystkim Władysław Łoś, który dziewiętnastego września tysiąc sześćset osiemdziesiątego szóstego roku wykupił kamienicę. Dowie-, są na to zachowane jak najbardziej dokumenty, między innymi właśnie tutaj Państwo widzą z Muzeum Diecezjalnego w Pelplinie kontrakt, który zawarł piątego września tysiąc sześćset osiemdziesiątego szóstego roku między rodziną Martensów a właśnie Władysławem Łosiem. Jest wspomniane, że rodzina Martensów jest właścicielami kamienicy w trzeciej sukcesji, co by się wszystko zgadzało, że Henning jest tym pierwszym, mm, tym drugim byłby Johann von Koldum, a trzecim Martensi we współpracy z Denhoffami. Mm, e, O okolicznościach zakupu tej kamienicy wiemy z, e, kronik, które prowadził, e, kronik cysterskich prowadzonych bardzo skrupulatnie do tysiąc sześćset osiemdziesiątego ósmego roku. Została przytoczona historia zakupu tej kamienicy. Otóż, e, Ludwik Aleksander Łoś, opat ówczesny pelpliński, poprosił swojego brata właśnie Władysława, e, żeby zakupił dla niego kamienicę. Akurat w Gdańsku, ponieważ jak sam kronikarz pod-, podkreśla, było to bardzo atrakcyjne miasto, e, żeby postawić tam swoją siedzibę. A sam z kolei ówczesny opat służył wcześniej w klasztorze oliwskim jako kellermeister. Szczerze mówiąc, nie wiem, cóż to jest za, za fucha. <laughs> Mogę się tylko domyślać, e, cóż mógł zrobić. Ym,
Zajmował się piwnicą.
Piwniczy. Po prostu.
Mistrzem w piwnicy.
No to był mistrzem nad piwnicą w takim razie. E, I prosił właśnie swojego brata o wykupienie, ponieważ zakonnicy byli zwolnieni z płacenia czynszu gruntowego, także Rada nie zgodziłaby się na sprzedaż kamienicy dla cystersów bezpośrednio. Został podpisany właśnie ten rachunek, wydany przez bliżej nieokreślonego J. Jarockiego. Umowa podpisana pod nadzorem królewskiego prawnika i kanclerza Jana Fryderyka Lerchenfelda, który także doradził, żeby zakupić właśnie tę kamienicę.
Schmidt wspomina również, że w, w momencie, kiedy Władysław Łoś wykupił kamienicę, służyła ona przede wszystkim jako garbarnia wraz ze stajnią. Były to prawdopodobnie dwa budynki, chociaż tutaj różnie można coś spotkać w literaturze. Na przykład u Frydrychowicza, który pisze o historii tej kamienicy, również wspomina, że dopiero w tysiąc sześćset osiemdziesiątym ósmym roku ona została wykupiona i że znajdowały się tam dwa budynki. Na pewno data jest tutaj błędna, co do ilości tych budynków, które się znajdowały na parceli, jest to rzeczywiście ciężko określić. Dalej, co opisuje w tej kronice, przede wszystkim Władysław Łoś wykupił tą kamienicę na potrzeby konwentu pelplińskiego, gdzie parter został wynajmowany tylko dla opatów pelplińskich wraz z kuchnią i piwnicą. Natomiast wyższe piętra mogły służyć jako baza noclegowa dla przejezdnych, którzy przyjeżdżali do Gdańska. Co się działo po tym dacie, niestety ciężko jest określić, ponieważ pewnie kwerenda na przykład akt sądu wetowego mogłaby coś więcej powiedzieć, a z racji, kiedy pisałam tę pracę, miałam bardzo ograniczone środki czasowe i, i moje kompetencje również bardzo ograniczone były. Także zostawiłam ten okres, nadal czeka na przejrzenie, na zbadanie. Z pewnością, co będzie, będę zaraz wskazywać w dalszej części referatu, ta kamienica została własnością zakonu pelplińskiego aż do jego kasacji, czyli w tysiąc osiemset dwudziestym trzecim roku. Świadczy też za tym chociażby zachowane księgi zakwaterowań z archiwum, w, gdzie stacjonowały wojska francuskie w Wolnym Mieście Gdańsku tysiąc osiemset siedem do tysiąc osiemset osiem. Jest tam, pojawia się nazwa Pelpliner Herberge. Wskazują na to, że wojska nie zamieszkiwały tej kamienicy, co pozwala przypuszczać, że nadal była właśnie wykorzystywana tylko dla zakonu. Kwestią sporną jest również adres tej kamienicy. Z racji, że się znajduje na skrzyżowaniu i Elżbietańskiej, i Garncarskiej, i na Piaskach, bardzo różnie znajdowałam informacje o kamienicy w zależności, do których akt sięgałam bądź na którą mapę spojrzałam. W przypadku tej księgi zakwaterowań pojawił się adres zarówno na Elżbietańskiej pięćdziesiąt dziewięć, jak i na Piaskach sześćdziesiąt dwa. Poproszę o. <laughs> I tutaj właśnie jest ukazane, jak wygląda sytuacja zarówno na fragmencie planu Augusta Gersdorfa, a jak na kilka lat, kilkanaście lat później. Także już w tysiąc osiemset trzydziestym ósmym roku kamienica konsekwentnie ma adres Elżbietańskiej sześćdziesiąt dwa, chociaż nadal jest jeszcze podzieloną, że tak powiem, kamienicą. Osobne mieszkania znajdują się w głównej kamienicy i osobne w oficynie.
Naj-, najbogatsze takie źródło do badania dziejów tej kamienicy przysłużyło dla mnie, e, przede wszystkim akta policji budowlanej. Cały dziewiętnasty wiek właściwie został jak najbardziej, e, skrupulatnie tutaj opisany. Najwcześniejsze źródła są to listy z tysiąc osiemset trzydziestego siódmego roku, gdzie nadawcą jest P J Szewicki, ówczesny właściciel kamienicy i zarazem właściciel kilku zajazdów w Gdańsku. E, pisze on tu o generalnym remoncie budynku. E, I do tego właśnie remontu został do, do tego listu został załączony taki schematyczny rysunek, który pozwala nam, e, wyobrazić sobie, jak kamienica wówczas wyglądała. E, pod literką A, to znaczy szyja piwniczna, domyślam się, że już przedproże zostało tutaj zlikwidowane, lecz pozostałości, jakie były po tym przedprożu, Szewicki zdecydował, e, zmienić na, e, okienko, które można do dzisiaj podziwiać w fasadzie kamienicy. E, tak samo portal, e, odrestaurował, naprawił stopnie, e, zlikwidował ustęp, e, zamieniając tam na pasy zieleni, posta-, postawił płot. E, wybudował drewniany pomost i prosił o zlikwidowanie mostku, czyli właśnie literka E, ponieważ uważał, że mieszkańcy z mieszkania H mogą spokojnie przechodzić drewnianą kładką i nie potrzeba do tego mostu przez, e, prowadzącego przez Radunię. Mm. Skala remontu pozwala przypuszczać, że kamienica stała opuszczona od, e, tysiąc osiemset dwudziestego trzeciego roku, od, e, momentu kasacji, e, zakonu i trwała cały rok, aż do grudnia tysiąc osiemset trzydziestego ósmego roku. Mm, Odpowiedź, e, do Szewickiego jest zaadresowana na Garncarską trzydzieści cztery, czyli pozwala to przypuszczać, że, e, Szewicki, mm, w momencie zakupu mm, znaczy na pewno widział tą kamienicę i stwierdził, że jest ona, e, interesująca nie tylko ze względu na, e, jej historię, ponieważ powołuje się w liście z ósmego stycznia tysiąc osiemset czterdziestego pierwszego, e, że jest ona zwana Pelplińskim Zajazdem. E, więc także jest taki, w pewien sposób chce odnowić tradycję, e, tej kamienicy jako zajazdu. No i z pewnością też nie była drogim zajazdem, z racji, że Stary Gdańsk wówczas nie był jakimś atrakcyjną dzielnicą postępową, a wręcz, wręcz można powiedzieć, że przeciwnie. E, kolejne korespondencje to, e, z tysiąc osiemset czterdziestego drugiego Filipa Schmidta, ślusarza, który zamieszkany był, zamieszkał, mm, przy Garncarskiej dziewiętnaście. Jest mowa o warsztacie ślusarskim, który chce postawić w piwnicy kamienicy.
Dalsze listy mówią o likwidacji apartamentów. Prawdopodobnie istniały one na wyższych kondygnacjach kamienicy i niestety nie znalazły chętnych do zamieszkania, być może były zbyt drogie, dlatego właściciel sześćdziesiąty prosi o ich zgodę, prosi o zgodę, żeby je zlikwidować. Również wspomina, że w czterdziestym trzecim roku dokonuje wymiany uszkodzonych główek okiennych, Fensterköpfe, więc pewnie ma na myśli tutaj główki podokienne, które się znajdują właśnie na fasadzie kamienicy. W tym samym roku, czyli w czterdziestym trzecim, Wilhelm Ferdynand Zernecke opisuje losy kamienicy pod hasłami zabytkowe domy, szczyty i zabytkowe schody, wskazując na wskazując <laughs> na jej wyjątkową cenność. Z okresu tysiąc osiemset pięćdziesiątego piątego roku kolejny przewodnik ukazuje tylko ilustrację. Jest to jedna z najwcześniejszych ilustracji. Tutaj poproszę następną, która ukazuje, jak wygląda góra, kamien-, góra szczyt kamienicy z tysiąc osiemset pięćdziesiątego piątego roku. Kolejne przebudowy to już jest wspomniany Filip Schmidt, który został właścicielem kamienicy i tutaj najważniejsze to jest do wspomnienia z tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku, gdzie jest tutaj wskazanie nie tylko na generalny remont kamienicy pod względem technicznym, ale również konserwatorskim, ponieważ jest tam wspomniane, że należy odrestaurować portal oraz zabytkowe schody, które się, się znajdują w sieni kamienicy. Więc jest to tutaj taki już pierwsze oznaki troski o konserwację nad tą kamienicą. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku powstało, tutaj poproszę o kolejne zdjęcie, prawdopodobnie właśnie z Filipem Schmidtem, który stoi w wejściu do kamienicy po jej remoncie. Także rośnie tutaj świadomość jej wartości historycznej oraz estetycznej jako zabytku. Co się działo w latach sześćdziesiąt dwa osiemdziesiąt osiem niestety nie wiadomo, ponieważ z listów Policji Budowlanej niestety nic nie wspomina, co się dzieje w tych latach. Dopiero kolejny list z tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego kolejnego z właściciela wspomina Arenda Gorbarda, który jest właścicielem sklepu meblarskiego oraz również stolarzem. I z tamtego okresu, poproszę kolejny, pochodzi właśnie jedna z listów zachowanych, kiedy on jest właścicielem, dotyczy pożaru tylnej przybudówki, ponieważ mylnie można znaleźć w niektórych opracowaniach, że sień się spaliła, lecz to nie była sień, a właśnie taki warsztat znajdujący się na tyłach, na podwórzu za kamienicą. Dają też właśnie wyobrażenie, jak wyglądało podwórko.
W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym kamienicę wykupił kupiec Wilhelm Maus, który współpracował z wspomnianym, y, Gorbartem. A w tysiąc dziewięćset pierwszym roku, to będzie następny, poproszę, a jeszcze, y, ilustracja właśnie sieni, najwcześniejsza taka, y, fotografia pokazująca, jak wyglądała sień. Widać tutaj, e, przebudówkę dokonaną przez Schmidta w sześćdziesiątym drugim roku, czyli podzielenie sieni na dwie kondygnacje, aby zwiększyć ilość mieszkań oraz, e, e, miejsca biurowe. Następny. To jak wyglądała właśnie kamienica w, na planie Daniela Buze. Jak widać, nie zmieniła się za bardzo jej f-, e, forma, e, to znaczy właśnie zmieniła się forma, przepraszam. Wyraźnie to widać, jak to się stało w tysiąc dziewięćset dwunastym roku. Mam nadzieję, że jeszcze dobrnę do tego roku, chociaż wiem, że czas mi już uciekł. Minuta? Ojejku. Dobra, to w ciągu minuty skaczę do tysiąc dziewięćset dwunastego. E, <laughs> Przede wszystkim jeszcze tu chcę wspomnieć o Kunie i o jego albumie, ponieważ to on zapoczątkował zainteresowanie kamienicą i jej wielką popularność. I od tej chwili pojawia się ona na wielu pocztówkach, e, wiele fotografii i również historycy się bardzo nią zaczynają interesować. E, I dzięki temu właśnie zostaje ona wykupiona przez miasto w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku. E, Jest do, w tysiąc dziewięćset dwunastym przychodzi generalny remont. Otóż, e, pan o nazwisku Otto Schulz, który wcale nie był ślusarzem, co się też błędnie podaje, ponieważ wcześniej był to pan, e, pan Otto, zupełnie niezwiązane osoby, które, które okazało się mylnie połączono w jedną. E, Otto Schulz, który jest przedsiębiorcą budowlanym, e, na zlecenie miasta z-, e, rozebrał całkowicie oficynę do piwnicy i została wniesiona zupełnie nowa oficyna. Można tutaj zobaczyć, e, taką z okrągłymi właśnie lukarnami, zakończonymi przyczółkami takimi okrągłymi. E, Jest to plan, który wykonał, e, Richard Dehne w tysiąc dziewięćset dwunastym, e, i które potwierdził Karl Fehlhaber. O Richardzie Dehnie, no to na pewno tutaj kamienica Jana Uphagena to warto wspomnieć, bo w końcu on również tutaj zajmował się konserwacją wnętrz i wydał przewodnik po wnętrzach Jana Uphagena. Także już, tak, czas? Koniec? E, no dobrze, no to w takim razie skończę na <laughs> tysiąc dziewięćset dwunastym. Również bardzo znaczącym dla, y, kamienicy Domu Opatów Pelplińskich, nie tylko dla Jana Uphagena. Y, z-, więc ona też obchodzi swoje stulecie. Ważne może tylko co wspomnę na koniec, że fasada prze-, przetrwała pierwszą i drugą wojnę światową, czyli jest całkowicie oryginalna z tysiąc dziewięćset dwunastego roku, co świadczy o jej no, niesamowitej wartości, jeżeli biorąc pod wzgląd inne kamienice z, chociażby tutaj z, ze sta-, z głównego miasta. I tutaj jeszcze kilka zdjęć właśnie z Bild Archiv, jak ona wygląda po wojnie, jak wyglądała przed przebudową. To jest ta wspomniana kładka, którą pragnął zlikwidować Szewicki. Portal przed i po remoncie tysiąc dziewięćset dwunastego roku. Starano się właśnie wrócić do jej starego wy-, wyglądu. Razem z, na tyłach jeszcze widać sąd, który stoi. Em, Następny jeszcze może. Tutaj jak wygląda po wojnie oraz jej taka krótka y, historia. Wygląd sieni zaraz po wojnie i przed wojną. A tak jak ona wygląda i właściwie stoi tak dzisiaj, do dzisiaj. I jeszcze jako ciekawostkę y, chciałam pokazać, że kraty, które się znajdują w środku kamienicy ówcześnie, y, są bardzo formalnie podobne do krat, które projektował Ernst Petersen właśnie znajdujących się w sądzie na Nowych Ogrodach. I tutaj jest takie porównanie tych krat. A to zagadka ciągle z, z herbem, który się znajduje w portalu kamienicy. Nie udało mi się niestety rozszyfrować, kto jest, został tam uwieczniony. Czeka ciągle na y, wnikliwe badania. Dokładnie. Ja już dziękuję, przepraszam. <laughs>